Młoda Gieksa wystawia dwa roczniki. Organizatorem całego turnieju jest stowarzyszenie. My jesteśmy partnerem. Bardzo się cieszymy, że po raz kolejny drużyny z całej Polski i nie tylko, bo również z zagranicy zawitają na boisko przy Bukowej, aby rozegrać turniej rocznika 2004.
To jest super turniej, bo rzeczywiście same topowe drużyny przyjeżdżają i z zagranicy, i z całej Polski. No, na dwóch edycjach widziałem to, jak się ci chłopacy cieszą i ta radość wszystka. No, coś niesamowitego, że tyle drużyn i to się dzieje na Gieksie.
Do organizatorów drzwiami i oknami zgłaszają się drużyny. Przyjeżdżają i zaproszeni są ci najsilniejsi, więc jest to też fantastyczna okazja, aby sprawdzić naszych młodych gieksiarzy na tle chłopców z całej Polski oraz z zagranicy.
W dzisiejszych czasach mamy boiska, mamy fajne murawy, dlaczego z tego nie korzystać?
Żadne dziecko nie wyjedzie stąd z pustymi rękami. Na pewno oprócz bagażu doświadczenia i świetnej zabawy również upominki od sponsorów, pamiątkowe medale, puchary, ale tak jak mówię, najbardziej liczy się dobra zabawa i możliwość sprawdzenia się tych młodych chłopców tu u nas w Katowicach.